Hej, witamy Was razem z Huntem na kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że widzieliście pierwszą część. Jeśli nie, to powinniście ją chyba zobaczyć najpierw. Tam jest takie bardziej objaśnienie, o co tutaj chodzi. Ale generalnie będziemy rozmawiać o takich zwyczajach, odchyłach powiedzmy, osób, które nałogowo czytają książki, <laughs> takich jak ja. Więc zapraszam Was do pierwszego filmiku na kanale. Jest podpisana część pierwsza, a to jest część druga, więc wróćcie do mnie, jeśli obejrzycie tamtą.
Raj książek.
Wiecie, po czym łatwo rozpoznać, że jestem książkarą? Normalnie nie po rogach niestety, ale po biżuterii. Biżuterii i dziwnych czasem ubraniach. Mianowicie wszystko, co ma jakiś związek, to jest w ogóle wpinka do włosów. Tak. Z księżycami i gwiazdkami. I generalnie wszystko, co ma jakieś księżyce, gwiazdki i tego typu, to nie wygląda teraz dobrze, bo moje włosy są bardziej kręcone, a to jest proste. Ale we fryzurach wygląda spoko, jak jest tak, wiecie, podpinane. Wszystko, co ma gwiazdy, księżyce i tego typu rzeczy, kojarzy mi się z dworami, które są moją ulubioną serią książkową. Jeśli mnie obserwujecie, to zdecydowanie nie ma opcji, żebyście o tym nie wiedzieli. Pewnie nawet jeśli po prostu mnie znacie gdzieś skądś tam, to i tak słyszeliście, jak gadam o dworach. Tego typu naszyjniki, mam też kolczyki w tym stylu, są po prostu piękne. Jakby kocham takie gothic trochę vibes. Smoki. Smoki są cudowne. Ja mam wszędzie smoki w pokoju praktycznie. O, i ten smok jest zarąbisty, bo jego się wpina tak, że zakłada się go tu na ucho jakby na górę. Teraz tego nie widać, mam ciemne włosy. I wiecie, a kolczyk się wpina tu. I to jest zarąbiste, więc ja nawet na jakieś imprezy taneczne czasem ubieram takie rzeczy i generalnie wszyscy są jak okej. Albo się pytają, z czego to jest. Co jest spoko, bo wtedy mogę pogadać o książkach. Polecam. Najważniejsze, jako książkara mam książkowy tatuaż. I to jest tatuaż, który... Jezus, nie wyobrażam sobie teraz, żebym go nie miała. Ja sobie go sama zaprojektowałam. Wyglądał troszkę inaczej, przerobiłyśmy go razem z tatuatorką w studiu już. Ale każdy jakby z tych symboli, każdy kwiatek, który tu jest, ma znaczenie. I wszystko to jest po prostu symbol z danej książki, z moich ulubionych serii książkowych. I te serie są dla mnie, wiecie, to są takie książki, gdzie nie wyobrażam sobie w ogóle mnie bez przeczytania tego, bez poznania tych historii, bez docenienia tych rzeczy, które tam są, bez tych wartości i bez Takiego, wiecie, wzięcia sobie do siebie niektórych cytatów na przykład, które dużo mi pomogły. I ten tatuaż to jest po prostu moja największa miłość na świecie i chcę kolejny. Ale no, to jest takie fajne, bo z jednej strony ludzie nie wiedzą tego tak obviously. Niektóre rzeczy da się poznać tak o, na przykład jeśli czytaliście Dwory, to będziecie wiedzieć, że dwory są tutaj w tym tatuażu. I generalnie inne książki Sary J. Maas też. Ja generalnie, pewnie tego nie widać teraz, ale ja generalnie jestem nieśmiała. I jestem taka shy po prostu, wiecie, jakby no nie chcę podchodzić do nowych ludzi, jakby nie lubię poznawać nowych ludzi, I'm sorry. Ale jeśli czytasz książkę, i zwłaszcza jeśli to jest książka, jaką znam, a jak to już są dwory, to już w ogóle odpał, to ja podejdę i zacznę z tobą gadać o tej książce. W sensie wiadomo, że nie będę mówić, co się dzieje, no bo nie zaspoilerowałabym tak nikomu. Ale wiecie, będę jak, o Boże, kocham tę książkę i jakby jak ci się podoba i w ogóle. I to jest spoko, bo faktycznie można tak poznać jakichś ludzi takich fajnych, z którymi ma się o czym porozmawiać, no bo wiadomo, książki to jest szeroki temat. Jako że jestem książkarą, to mój pokój w domu wygląda tak, że no mamy tę biblioteczkę, <laughs> mamy szafę, mamy osobne szafko, lustro na biżuterię i mamy plakaty i arty z książek na ścianach, łóżko plus, które nie zajmuje za dużo miejsca, bo inaczej nie byłoby miejsca na regały. Ja dosłownie wyrzuciłam biurko, żeby wstawić regały do pokoju. I mamy bujane fotele. Ten fotel jest bujany, mega wygodny i jeszcze się rozkłada nogi. No i mam też taki kokon jajko, które w niektórych filmikach mogliście widzieć. I Boziu, to są takie cudowne rzeczy do czytania. Kocham się bujać i czytać. To jest po prostu cudo. Wiele książkar, w tym ja, ma swoje ulubione autorki. I jak mówię książkar, to chcę zaznaczyć, że mówię zarówno o mężczyznach, jak i o dziewczynach, bo wiem, że książkary to jest takie niby żeńskie określenie, ale też jest popularne, no dawniej było mól książkowy, które odnosiło się do każdej płci. No ale wiecie, wiadomo, chodzi mi o każdego człowieka, który lubi czytać książki, dobrze? Żeby nie było. <laughs> No i każdy ma jakiegoś ulubionego autora, autorkę, osobę autorską. I kupuje książki w ciemno. Znaczy ja jak widzę, że coś napisała Sarah J. Maas, to od razu to kupuję. I ja od razu to kocham praktycznie. W sensie, no wiadomo, że to nie jest tak, że jeśli ta książka jest zła, a napisała ją Sarah J. Maas, to ja ją będę wychwalać, bo jeśli widzę, że coś tam jest złego, to okej. Ale jednak taki mini sentyment przez to, że to jest Sarah J. Maas i ufam, że nie napisałaby nic złego, To jest w tym coś takiego, że i tak chcę tę książkę w ciemno, nie muszę czytać opisu, bo nawet jeśli to jest tematyka, która mnie nie interesuje, jeśli została napisana stylem Sary J. Maas i są tam te rzeczy, które ona, no nie oszukujmy się, powiela też w niektórych swoich książkach, to ja chcę to przeczytać i zobaczyć, czy mi się spodoba, czy nie. Tak samo mam też z niektórymi polskimi autorkami, na przykład Ludka Skrzydlewska dla mnie pisze świetne romanse, które zawierają zawsze jakiś wątek kryminalny, sensacyjny. I po prostu wiem, że jak kupię książkę Ludki Skrzydlewskiej, to na 98% mi się spodoba. Więc tak robię i nawet czasem nie czytam opisów, co czasem by się przydało. No i też tak TikTokowo powiedzmy, stereotypowo, jeśli zobaczę jakiś art, jeśli zobaczę art, w którym na przykład laska ma rogi, skrzydła, a facet ma skrzydła tym bardziej. <laughs> Tak. Albo jeśli zobaczę, że są jakieś suknie takie balowe, wiecie, jakieś takie fajne czasy, coś tam fantasy leci i w ogóle. Albo jakieś po prostu takie hot arty i bohaterowie ładnie wyglądają i widać już takie emocje nawet na tym arcie takiej sceny, to jestem jak przeczytam to. I ja szukam po tym arcie tej książki i chcę ją przeczytać, nawet nie wiedząc, o co tam chodzi. I tak samo jest, jeśli usłyszę jakiś cytat z książki. Na TikToku dużo jest tak, że robią filmik, cytat z książki. Ja sama tak robię przecież TikToki. I ludzie w komentarzach szaleństwo, bo oni chcą tę książkę. No i ja też tak mam. Jakby to jest takie, wiecie, po jednym zdaniu. Jedno zdanie czasami wystarczy, żeby mnie <laughs> przekonać. W ogóle na poprzednim filmiku chyba mówiłam o gadżetach książkarskich, ale nie powiedziałam, że przez to, że jestem książkarą, to moja ulubiona torebka wygląda właśnie tak. I generalnie śmieszna sytuacja jest zawsze z prezentami, bo książkary, książkarze, whatever, to są osoby, dla których zarówno najłatwiej jest kupić prezent, jak i najtrudniej, bo z jednej strony wiesz jakby o co kupić Sandrze na urodziny, święta czy cokolwiek. Książkę. Ale jaką książkę? I nawet jeśli wiesz, że ja lubię fantastykę, jeśli wiesz, że ja lubię smoki i kupisz mi coś ze smokami, to jest duża szansa, że ja już tę książkę przeczytałam i że mam ją u siebie. Więc tak, no rozwiązaniem na to genialnym jest po prostu dla mojej rodzinki <laughs> lista książek, które chcę i zawsze najbliższe przyjaciółki i rodzina się pytają, dobra, co jest na tej liście? Oni tam między sobą się ugadują, jeśli ktoś więcej pytał, to mówię jakby, słuchaj, bo mówię na przykład mojemu bratu, słuchaj, bo Justynka się pytała, jaką książkę bym chciała, więc wysłałam jej listę.
Ale ty też się pytałeś, więc jakby dogadajcie się, żeby nie kupić tej samej. I to jest problem solved. I jakby i dla mnie jest dobrze, i dla nich jest dobrze, bo i tak wiem, że coś mi kupią, no to dlaczego mam im nie powiedzieć jakby konkretnej rzeczy? To jest wtedy... To jest dobre rozwiązanie. No i ja też nie wiem, jakie książki wybiorą z tej listy, a na tej liście trochę tego jest, więc też mam niespodziankę, jakby nie było. I tak, pozdrawiam Justynkę i Bartka. A Justynkę szczególnie, bo jeszcze powiedzmy o tym, czytam na zajęciach jako książkara, na studiach. Przyznaję się, I'm sorry, but I'm not. Jeśli mam zajęcia, które mnie nudzą, <laughs> bądź zajęcia, w których ja biorę czynny udział i rozmawiam sobie z profesorem i jakby odpowiadam mu na jego pytania, ale jednocześnie czytam książkę na telefonie na przykład, jakby oni nawet nie mają z tym problemu. Dosłownie, jeśli biorę udział w lekcji, a jestem w stanie, mam podzielność uwagi na tyle, żeby czytać książkę i jednocześnie gdzieś tam w tle słuchać tego, co mówi profesor i z nim rozmawiać o innej książce na przykład, <laughs> to tak robię. No i problem przychodzi, kiedy ja chcę na przykład dokończyć jakąś książkę, bo wiecie, jest taki moment, że muszę to przeczytać i mam przerwę między studiami, między zajęciami na studiach i moja psia psi chce ze mną rozmawiać albo chce ze mną grać w grę, kocham cię, kochanie. Ale ja jestem jak, okej. I jakby wiecie, ja chcę to zrobić, chcę z nią grać i chcę z nią rozmawiać, ale też ta książka. I ostatnio na przykład byłam jak, dobra, zostało mi, patrzę na Legimi, pokazuje się czasem czas czytania, że wam oblicza, jak szybko czytacie i ile zostało wam stron. I byłam jak, zostało mi 6 minut opowiadania Lovecrafta i później z tobą pogram. <laughs> Więc dziękuję za cierpliwość, bo czasem jestem okropnym człowiekiem przez to, I know. Jako książkara to jest oczywiste, że wzdychałam kiedyś do... Ja akurat Edwarda, no ale generalnie do Jacoba bądź Edwarda. Dla mnie Edward wygrywa, sorry. I czytałam Harry'ego Pottera <laughs> pierdyliard razy. Guilty, jestem ze Slytherinu, co w sumie nie powinnam się tym tak chwalić, ale I'm proud, więc tak. I to jest takie trochę nawiązanie do kolejnego tematu, czyli guilty pleasures. Każda książkara ma jakąś taką książkę, którą nie chce, żeby ludzie wiedzieli, że ona przeczytała i że się jej podobała, zwłaszcza, oho, już czuję, że rogi, chyba ubrałam je do góry nogami, w sensie tyłem do przodu. No cóż. Tak, każda książkara ma coś takiego. Ja mam <laughs> sporo takich książek. I co prawda dla mnie to jest trochę inne, bo ja się dzielę z wami tym, co czytam. I no na przykład na Instagramie nie mówię za bardzo o takich dark erotykach jakichś czy tego typu książkach, ale jeśli chcecie wiedzieć, co czytam, to zapraszam na TikToka, bo tam już nie mam takich oporów.
No ale wciąż to są takie guilty pleasures czasem, że jakby mówię, że ta książka mi się podobała, ale aż sama źle się czuję z tym, że mi się podobała, bo była taka porąbana. I tak jest po prostu, no i życie bywa. Czytanie książek wiąże się też z tym, że mam double standards dla postaci fikcyjnych. W ogóle to, że wzdycham do postaci fikcyjnych i jestem zakochana i mam cały harem mężów swoich książkowych. Każda książkara to ma. Okej, umówmy się. Jeśli myślisz, że nie, że twoja dziewczyna na przykład <laughs> tego nie ma, nie ma haremu innych facetów, którzy tak naprawdę nie istnieją, więc w sumie nie masz się o co martwić. Jesteś w błędzie. Ma. I to ogromny. Więc tak. Już samo to jest taką rzeczą, ale double standards to znaczy na przykład nie lubię za bardzo, nie lubię takich określeń związkowych typu okej, kochanie słońce jest jeszcze spoko, ale Jezus, jakby ktoś miał do mnie mówić, nie wiem, myszko, albo jakieś, nie wiem, żabko, albo coś, to jestem jak, wow, masakra, don't do it. I w książkach, no nie no, takie określenia to nie przesadzajmy, takie określenia nawet w książkach, mua. <laughs> Ale już takie jakieś bardziej, nie wiem, no na przykład weźmy sobie Knoxa Morgana i Naomi Witt z To, co zostaje w nas na zawsze. I on o niej mówi stokrotko. I dla mnie, jakby ktoś do mnie zaczął mówić stokrotko w prawdziwym świecie, jakiś facet, o, to tak właśnie wyglądałaby <laughs> moja mina. Szybko by przestał. Ale jak on do niej mówi stokrotko, to jest takie urocze! To jest urocze. Naprawdę. Jak on to mówi, <laughs> i to jest w tej książce, i to jest tylko na papierze, to to jest urocze. Jest strasznie urocze. No i też te double standards wiążą się z takimi rzeczami, że no niektóre zachowania są strasznie cringe'owe na żywo, a <laughs> jednak jak w książce są, to są bardzo niecringe'owe, są wtedy bardzo hot. Tak. I weź tu zrozum kobiety. Kolejna rzecz książkowa to jest fakt, że jestem masochistką. I jestem masochistką, <laughs> lubię, jak mnie boli. I no cóż, trzeba się do tego przyznać. Kocham książki, które wywołują we mnie emocje. I te emocje mogą być różne. I nawet jeśli to jest ból, jakby taki, wiecie, mentalny ból, boli mnie serce i albo czasem są takie książki, że mam takie anxiety, że już jestem tak zaniepokojona tym, co się dzieje i w ogóle, że normalnie praktycznie nie mogę oddychać, ale one są takie świetne i po prostu chcę jak najwięcej tego.
Więc tak, no bycie masochistką to jest poważna rzecz, jak chodzi o książki. I to się wiąże też z tym, że ja będę masochistką i ja ci powiem, ta książka była po prostu straszna, złamała mnie, wyłam na niej jak bóbr, ale była straszna, ale zajebista. Masz, weź to, przeczytaj. Jestem jak, wiecie, po prostu jestem jak, ta książka była przecudowna, musisz ją przeczytać. I przypominam sobie wtedy flashbacki, jak płakałam i jak okropnie wyglądałam czytając ją, bo po prostu cała czerwona i wiecie, ale jestem jak tak, musisz to przeżyć, <laughs> bo ta książka mnie złamała, więc dlaczego mam cierpieć w samotności? Nie no, nie o to chodzi, po prostu te książki są takie oczyszczające przez to. I dlatego jestem jak, musisz to przeczytać. No i teraz przejdziemy do chyba najgorszej rzeczy, którą miałam tutaj zaplanowaną w tych dwóch filmikach. I to jest tekst dosyć popularny, jeśli siedzicie trochę w tych książkowych otoczeniach, bądź właśnie jesteście znajomymi jakichś książkar, czy też chłopakiem jakiejś książkary, na przykład dziewczyną faceta, który lubi czytać, to mogliście się spotkać z określeniem, uwaga, uwaga, wybaczę morderstwo, ale zdrady nie wybaczę. To jestem ja, 100%. Co ja robię ze swoim życiem? Nie przeczytam książki, w której główny bohater zdradzi główną bohaterkę. Jeśli to jest romans second chance na przykład, że oni się później schodzą, bo coś tam się stało w przeszłości, to ja najpierw sprawdzam to, co się stało w przeszłości. Jeśli to było na przykład, że ona myślała, że on ją zdradził, ale tak nie było, okej. Ale jeśli on ją faktycznie zdradził i teraz po kilku latach przychodzi i jakby próbują coś na nowo, to ja jestem jak nie, girl, run! Jakby... O, dlaczego się... Dlaczego? Nie, nie ma. Nie ma zdrady. Jeśli jesteś mordercą, mówimy o książkowych sytuacjach. Pamiętajcie, że ja mówię o książkowych sytuacjach, tylko ja nie mówię o prawdziwym życiu. Jeśli jesteś mordercą w książce, to ja nie mam z tym problemu. A jeśli zdradzasz główną bohaterkę, out. Jezusku, mam nadzieję, że... Tak, mam nadzieję, że dużo osób tego nie obejrzy jednak, które mnie znają. I said it. Tak to wygląda po prostu. Tak, takie mam odczucia i dużo osób ma takie odczucia, które czytają książki. Bo jednak, okej, to rozumiem, że to jest mafijny romans, więc przygotowuję się na taką możliwość. No wiadomo, że ten bohater nie będzie jakby, wiecie, Batmanem, superhero jakimś czy coś, tylko właśnie bardziej w złą stronę idzie, ale wciąż. No i są niektóre takie rzeczy, które nawet w romansach mafijnych byłabym jak niedobra. Nie ogarniam, dlaczego ta główna bohaterka potrafi to jakoś usprawiedliwiać czy coś. Ale no, Morderstwo takie normalne, w sensie nie mówimy tu o dzieciach, absolutnie, nie mówimy tu o jakichś niewinnych kobietach czy coś, to wtedy jest okej. Nie wierzę, ja nie wierzę po prostu sama, co ja pierdolę. Kolejna rzecz, ostatnia i ja już to jest mój gwóźdź do trumny. Jeśli zostanę <laughs> przyparta do ściany przez jakiegoś faceta, jakby czy to w jakiejś, wiecie, sytuacji po prostu żart, czy jakieś, nie wiem, na zasadzie jest mało miejsca, sorry, muszę przejść, muszę cię tak trochę ten, to moja reakcja nie będzie taka, jak się spodziewasz. I tak samo jeśli, nie wiem, na przykład znajomy chce coś tam się pożartować i poddusić mnie, moja reakcja nie będzie taka, jak być powinna, bo mój mózg nie działa prawidłowo. I mój mózg będzie jak oh yes, please, zamiast jakby what the fuck i run. Finito. I'm done. Skończyłam się. Jak to wygląda po prostu? Bycie książkarą w tej crazy, zabawnej, <laughs> mam nadzieję, wersji. Tak trochę na poważnie, trochę na serio. Mam nadzieję, że się Wam podobało i zapraszam na kolejne odcinki. No i wiadomo, jeśli chcecie obczaić mojego TikToka, to też zapraszam. Znajdziecie tam fajne, kinky <laughs> rzeczy i guilty pleasures. To info dla książkar. Bye!